Czołem, tutaj LIL HACKI i skończyliśmy tutaj. Kurde, za głośno. Szkoda, że, znaczy, przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale zapomniałem, że w ogóle Outlast taka gra istnieje. Przypomniało mi się, jak wszedłem na mojego YouTube'a i sobie randomowe odcinki włączałem. No i ogółem to, no, skończyłem na ucieczka. Nagrywa się, nagrywa. To dobrze, ale ja muszę grę najpierw przyciszyć. Bo no, słychać jak cholera. Powiemy, że tu, kurde. Z tego co wiem. A dużo nie wiem. To musimy już iść. No nie pieprz. Aha. Nie, nie, ała. I bum. Psz. <clears throat> Mamy klucz. Podążę za śladami krwi. Mamy bateryjki. Dziękuję. <clears throat> Czekajcie, ręka. Dobra. Okej. Czyli jednak tu. Wolałbym tam do niego nie spaść. Za chwilę poczekam i skoczę. Nie no, jolo. No. Ciekawe, co się stało, jakbym od razu skoczył. I on by tam był. Przecież musiałbym się wracać. No bo ten gostek, co nas w ostatnim odcinku tam gonił. O kurde. O, okej. Czy to był Walrider? Uch, to był Walrider. Tylko żeby tu się już nic nie stało.
Skoczę, żeby nic się nie stanęło się. Czy ja na pewno muszę? Ja nie mogę tędy? Mogę tędy, dobrze, ale jeszcze. Okej. O kurde, znowu. Pójdźmy za nim. Tu przeskoczyłem. O! Jak miło. Idźmy już stąd, najlepiej. O Jezu, jestem zmęczony, powiem wam. O. Jest strzałka. Ja podążę za strzałką. Ja wam ufam. Bliźniacy. The Twins, tak się mówi. Tylko proszę cię. Siema, pomysł. Oni nie widzą, tylko oni słyszą. Nie, nie będę teraz baterii ładował. Ale speedrun. Nie. O! Nowy checkpoint! Jezu. Nie gadajcie, że muszę... Nie no. Kurde, tu nawet wyjścia nie ma. A nie, jest. Tylko lekko zaklinowałem się, bym powiedział. O, dobrze. Jest tutaj, możemy wejść. Ciup.
God must spread by the word.
Idą do nas. Idą nam wpieprzyć. Więc ja bym się już zmywał. I to bardzo bym powiedział, że szybko. Ua! No nie. O, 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 o! O, o.
Czy to się właśnie odjemie pawliło, bym powiedział. Znajdź kamerę, aby móc poruszać się w ciemności. Tylko że jest problem, bo ja tutaj widziałem tego jednego bliźniaka. A co ty? Dobra, chodźmy już. A, dobrze. Nie mogę iść dalej, bo jest ciemność. Ryzykujmy! O! Ono wpadło tam. O, widzę nawet, widzę. O, tam, no, tam leży. Tam muszę to wziąć. Dobrze. Chodźmy już. Tylko nie chcę na tych bliźniaków się natknąć, bo oni biorą na raz. Nie, to nie jest tak jak Chris Walker. O, bateria, to sobie zabiorę po drodze. Nie jest tak jak Chris Walker walnie cię dwa razy i już leżysz, tylko to jest normalnie. Raz cię chycą i koniec. Trzeba być normalnie cichy, jak ninja i tyle, no. O! Speedrunowca ze mnie. Speedrun! O! Ten Outlast jest taki ciekawy. Tak mnie zaciekawia. On jest taki już ciekawy, bym powiedział. Chodź. Ale żeby mnie po twarzy macać od razu? Okej. Ja już się przyzwyczaiłem do tych jumpscarów. Ale do całego Outlasta? Nie. Dobrze. Oni nie są jakoś wrogo nastawieni. Chcę tylko moją kamerę. Wow! Mamy kamerkę. Proszę państwa. Z drugiej strony dobrze. O kurde, złamała mi się, ale żyję. O! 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 Won ode mnie! Spierdalaj ode mnie! Spierdalam stąd. No! Okej. Znowu nas gonią. Idziemy dalej. Okej, uciekłem im. A największy minus jest tego, że akurat musiałem opuścić tą kamerę i teraz, jak widzicie, po mojej lewej jest takie jakby uderzenie mocne. Ale kamera działa, to tym się cieszmy. No, więc raczej dostanę dużo komentarzy i łapki w dół, bo niby słabo nagrywam. Znaczy, słabo nagrywam, to akurat prawda, ale że po lewej będzie coś takiego. A ja skończę już pieprzyć i idziemy. Czy nawet nie wiem, gdzie ja mam. A, tam to.
O! Tak, mleko. Oho. Ła. To już wiem, czemu nie mogłem tu iść. Chociaż dobrze. To już byłem. O kurde, przepraszam, że tak ciągle. Wiecie. Ale zmęczony jestem. Nie tym razem! Nie tym razem, kolego. Tędy chyba. Nie. Tędy. Nie tym razem. Nie zrobisz mi krzywdy?
Only one way out. Only one way.
Brzydki jesteś, ale bym powiedział, że jesteś zajebisty. Dzięki. A może zamknę, żeby mi się nic nie stało tobie.
How do you know you're not a patient?
Już to widać, że nie jesteś pacjentem, tylko jesteś z tego terminalu, znaczy nie z terminalu, tylko tego, jak to się nazywa, z recepcji. Ty, mi to przypomina taki normalny szpital, że patrzcie, wchodzicie sobie, pani proszę receptę, no i macie, nie? To zawsze takie korytarze były. No, przechodźmy już. No jeszcze jego tu brakowało. Gdzie mam iść? Tam mam iść. Mamy wenty. Amogus, Susamogus. O nie! Znaczy... Fakt. Ja nie lubię jumpscarów. Nienawidzę jumpscarów. Ale ja wiem, że on się za chwilę obudzi i coś tam będzie pieprzył, a potem spadnie na dół. Ja już to widzę. Ja znam takie gry. Ja w Phasmofobię grałem. Grałem w Phasmofobię, grałem prawie we wszystkie gry i tutaj przechodziliśmy, tylko zamontowali to jakoś. Muszę. Przecież słyszę, że on oddycha. Proszę pana? Dobra. O! Nie, nie wykrakałem tym razem. No nie, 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 nie i jeszcze raz do cholery nie, ja tam nie idę, do widzenia, nawet jak mam przejść grę, tam nie idę.
Yes, I'm supposed to tell you.
O!
The key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where he left the card.
Mhm. Mordki widać.
Okay?
O! Martin! Martin! Martin, otwieraj tam.
Yes, coming! I'm coming!
Aha! To dlatego nas ci pacjenci nie zabijają. Czy mnie gonili jedni. Ale do biblioteki już nie wejdę, bo tam skończyło się to tragedią. Ja już chcę stąd iść, do widzenia.
Normalny, mądry człowiek by w to napierdalał rękoma, nie? Ale my niestety palce nam odciął. Moglibyśmy butami, ale to jest pewnie takie szkło, że się nie złamie tego. Ale do Ribary już nigdy nie wejdę w Outlaście. Jak miałbym nawet gameplay od nowa nagrać. Nie. W sumie w trybie szaleńca by się przydało kiedyś. O, fajna muzyczka. Kurde, ale mi jest zimno w ogóle. Ja siedzę w pokoju. Nie wiem, ile jest stopni. Ale kurde, mi jest tak zimno, mam takie... Wiecie, jak się mówi. Teraz szczęście, jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Ale musiałem dzisiaj nagrać odcinek. Mi się przypomniało, że jasna cholera miałem nagrać. Chciałem zrobić coś, chociaż nie. Musiałbym się wracać, bo chciałem skoczyć na tą szafkę. Nie wiem, czy by się dało. O, tutaj skoczę. Tutaj mamy jakieś takie fajne szafeczki. Kurde. Źle myślałem, nie da się. Ty mordo, ty zajebiście to robisz. Nie, no dalej, no dalej na pianinie graj, no. Nie, no on to zajebiście robi normalnie. Kurde. O nie. Wystraszyłem się kamery.
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
Widać, że już panowie na seansie. Poza snem.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
No, posłuchajmy sobie dobrze.
Rudolf Wernicke, 14866.
Czy to jest doktor Rudolf Wernicke?
The films are here.
Dobra. Nie wiem, ja kiedyś nagram z tego odcinek, co jest do końca w tym jakby filmie.
There was no alteration to the footage at all, no trickery? None.
Ale teraz to nie wiem, ile już trwa odcinek.
In June of 1943, you recorded 3 instances of spontaneous bleeding.
14 minut, nie może trwać 30. Bo ostatnio to wiecie, jak to się skończyło.
Half a dozen test subjects began to develop.
32 minuty chyba trwało. Chyba. Nie pamiętam, ile trwają moje odcinki. Chodźmy.
You have to find Wernicke.
Walrider.
Only way.
A nie, to nie Walrider. Kurde, ktoś tam siedzi. O, krzywe zamknę. Dobra, chodź. A, kamery nie naładowałem. Jestem, kurde, głupi. O, dokumenty mam. Już nie wiem, po co ja te dokumenty zbieram. Podobno jest z tego achievement, ale to jest w dodatku. Co nie? A ten. Po co dokumenty zbieram? Bym powiedział krótko. Nie wiem. Sorry, że tak ziewam, ale nie spałem prawie całą noc. Spałem tylko 2 godziny. Chyba.
Nie przestraszyłem się ani trochę. Gdzie on do cholery jest? Jest klucz. Ani trochę się nie przestraszyłem. Ja jestem przyzwyczajony. No, spierdolił jeszcze. A w sumie idź pan w chuj. Nie widzę, co jest dalej. O, już się skończyło. Teraz to jest, nie wiem, jakiś obraz. O! Ktoś mu odstrzelił mózg. Kiedy on to tworzył? Znajdź ojca Martina na drugim piętrze. No ale po co ja mam go znajdować? Żeby co, razem spieprzyli? Czemu ty nie spieprzysz samemu? Tylko musisz się dowiedzieć ten, co ukrywa ten cały ten. Mount Massive. Tam dalej? Tak. O nie. O nie, o nie, nie. Znowu ten. Odejdź, pan. Odejdź, pan, ubierz się. Dobra, stąd. Dobra. Jesteśmy już chyba niedaleko. Fuck you, library. Nienawidzę bibliotek. O! Dzień dobry! Cenzura. Filmy tak zdemotyzują. Usuną w ogóle, zbanują mi konto. A tego nie chcemy. Kurwa mać. O, Mount Massive. Aż sobie screena zrobię. Obiecuję, w następnym odcinku będę wyspany i to w 100%. Potrzebny klucz. No przecież mam klucz! A, to co nieważne. W 100% będę wyspany, będę gotowy do nagrywania, obiecuję wam to. Jestem kurwa niewyspany. Nie no. Ja pierdolę. Tu? Tu? Tu. Nie lubię kuchni. W tej grze oczywiście. Co mam tędy iść, czy jak?
Na pewno? Nie, no bo tu jest dalej kuchnia, może trzeba tu potem wyjść. Tu są jakieś drzwi. Ej, czy na pewno ja mam tam iść? Może tego gościa podejść? Tu? O, tu chyba, tak. Tutaj mamy. O, okej. Ludzie się tu nawet modlą. No przestańcie mnie tą kamerą straszyć. <laughs> A nie, nie ma go jednak. Co ja mam tu robić? Po co ja mam pokoje sprawdzać? O, dobrze. O! Cześć. Na pewno? Na pewno randomowo to by nie było. Bo to... Kurde, duży ten Marta jest. Nie dziwię, czemu ludzie się zbuntowali. W sumie to ludzie się zbuntowali dlatego, no bo robili potwory Malpasa, nie? Ale duży ten teatr. Przynajmniej tak inaczej, nie przyzwyczajony. Cześć! Oto wy! No, nie zaatakuje mnie, co jest w ogóle. No dobrze, że mnie nie zaatakujesz, ale nie wolę na was nie patrzeć. Jeszcze się za chwilę dołączymy do Wallridera.
We will join the Walrider in just a moment.
No, okej.
My Job, you alone shall escape the Telfer. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son.
Widzowie, bym powiedział, że no, co się tu od Janie paliło? W sumie to się tego spodziewałem, że on zginie. Ale no, że w ten sposób nie wiedziałem, nie wiedziałem. Ale się to stanęło się. Nie odzywałem się nic, ale znowu nie odzywałem się nic, żebyście sobie posłuchali wszystkiego. No, szkoda kolesia, no my sobie już kończymy. My sobie już tutaj skończymy. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I widzimy się w następnym, już ostatnim odcinku w Outlaście. W ogóle z tego Mount Massive to się wszystko skończy, a jak zobaczycie w następnym odcinku. Czołem!